Galeria Amfilada Miejskiego Ośrodka Kultury. E, witam tym bardziej ze względu na tą aurę, która jest mało sprzyjająca. No tak nietypowo zaczynamy ten długi weekend. Tym bardziej dziękuję, że zdecydowali się Państwo ten wieczór spędzić z nami, ze mną i z panią Anną Borcz, która e, razem ze swoją wystawą przyjechała do nas aż z Wrocławia. Ale miło nam powitać również gości z Wrocławia, <laughs> bo wiemy, że mamy tutaj jedną wrocławiankę. E, szanowni Państwo, e, pani Anna Borcz jest absolwentką e, Wydziału Sztuk Pięknych, Akademii Sztuk Pięknych, przepraszam, my tu mamy wydział, więc, więc wiecznie mi się myli, we Wrocławiu. E, jak widać, jej główną e, specjalizacją jest malarstwo, ale przy tym nie boi się dotknąć każdej innej techniki, bo w tym malarstwie mamy i fotografię, i kolaż, i elementy rysowane. Jest tu mnóstwo koloru, mnóstwo struktur. Troszeczkę z historii tej wystawy pani Anna była u nas dwanaście lat temu w Spichlerzu. Może ktoś z Państwa pamięta. Była wtedy taka ciekawa akcja w marcu na Dzień Kobiet i tam były pokazywane też prace pani Anny, ale tak jak się dowiedziałam, z ponad trzydziestu wystaw indywidualnych ta nasza jest podobno prawie największa. Ja jeszcze na szybciutko sobie policzyłam, mamy czterdzieści trzy prace, a każda z nich ma w sobie ogrom emocji, e, przekazu pod wspólnym tytułem Żywioły. O tym wszystkim, jak te prace powstają, o czym opowiadają autorka.
Dzień dobry. Witam wszystkich i chciałam bardzo podziękować tutaj gościnnym progom Ośrodka Kultury w Olsztynie. Bardzo się cieszę, że znowu mogłam przyjechać do Olsztyna, pokazać swoje prace. Wtedy był projekt Kobieta, to było w Spichlerzu, a teraz w drugiej siedzibie mamy. No i faktycznie czterdzieści trzy prace to jest bardzo dużo. <laughs> I one wszystkie mają swoją historię. Każdy obraz, jak Państwo będą zainteresowani, coś będzie się podobać, opowiedzieć danego obrazu historię, to bardzo chętnie. A taką inspiracją i w ogóle ideą tej wystawy były żywioły. Takie żywioły jeszcze jak reprezentowane przez bóstwa starożytne i mówi się, że ktoś jest w swoim żywiole, że ktoś jakoś jest jakiś żywioł ognia, albo wody, powietrza, wiatru, albo ziemi. I właśnie do, każdy z tych obrazów reprezentuje dany żywioł. One są tak trochę salami też ułożone, ale to też w jednym na przykład tutaj z tej strony jest woda, tu mamy takie chłodne. Te są reprezentacją powietrza i ognia w tej sali głównie.
Są i abstrakcje, i też figuratywne niektóre rzeczy, ponieważ myślę, że te żywioły też no, są reprezentowane i przez przyrodę przede wszystkim, ale też człowiek ma jakiś swój żywioł w sobie, także są kobiety, są mężczyźni, są pary, niektóre są bardziej ukryte, inne mniej. No a właśnie tą ciekawostką a propos żywiołu ziemi, to są zdjęcia, które są zdjęciami pod mikroskopem gleby, czyli i tam są i skały, i fragmenty jakichś, nie wiem, żyjątek, czy co tam jest w tej glebie, ponieważ ja uczę na y, dawnej Akademii Rolniczej Rysunku i Malarstwa na Wydziale Architektury Krajobrazu i właśnie miałam okazję taką nietypową, były likwidowane takie laboratorium jakby zamiejscowej, mm, ośrodka zamiejscowego badawczego, gdzie jest no, uprawa różnych zbóż, nawet mamy zwierzęta nietypowe, bo lamy też posiadamy w tym ośrodku, <laughs> także one są razem. I właśnie niektóre z tych obrazów są kryte w takich gablotkach z ramami, gdzie była wystawiana ta struktura gleby, a niektóre zawierają w sobie zdjęcia, które mi posłużyły też do kolaży i, i wody, i kolaży powietrza. Także sami Państwo będą mieli teraz taką zagadkę. Zobaczyć, kto komu jaki żywioł będzie odpowiadał <laughs> też. Także zapraszam serdecznie do oglądania.
Kolory, o kolory, tak bardzo kolorowo.
Tak, kolory też są różne.
Jakieś takie odważne, odważnie, tak.
Mam takie tutaj, nie ma tytułów, ale no, tam chyba w tym folderze, czy właściwie też chyba nie ma tytułów, to powiem, no na przykład tutaj jest wirujące słońca, właśnie a propos kolorów, także tu są te gorące. Także między tymi postaciami są takie wirujące słońca. Koło z kolei tej damy w tam błękitnych kolorach, którą nazywam lodowiec po cichu, to ona <laughs> to ma takie dwie, trochę takie kubistyczne jakby abstrakcje bardziej.
Mhm.
Są zrównoważone właśnie też i chłodnymi, i takimi gorącymi kolorami. Właśnie przy tym lodowcu też jest.
No, no, lubię kolory, bo tak wesoło jest.
Także różne, no każdy obraz ma swoją historię. Tak, no takie myślę, że w ten dzień taki dzisiaj to właśnie, no ale lada dzień to już na pewno wybuchnie wiosna tutaj cała, <laughs> także wszystko tu się znajdzie.
Tego nam potrzeba dzisiaj. A dopóki wiosna nie wybuchnie, zapraszam wszystkich Państwa do galerii. Codziennie mamy otwarte, oprócz poniedziałków.
Tak.
Tu mamy mnóstwo kolorów, mnóstwo przeżyć. A dzisiaj e, proponuję zadawać pytania artystce, bo ona tylko dzisiaj z nami. E, sama wystawa do dwudziestego pierwszego maja, e, więc zapraszam na taki malutki poczęstunek i na rozmowy indywidualne, żeby te wszystkie szczególiki i tytuły i, i znaczenia tych prac dzisiaj móc uzyskać od samej autorki.
Także zapraszamy coś dla osłodzenia deszczowego dnia. Zdjęcia może z tych folderów.